Cześć, siemanko, ja jestem Draxil i zapraszam was na kolejny odcinek Sejm The Game.
No nie wierzę, kolejny się za darmochę wyspowiadał jak biskup jakiś, a my 200 za każdą sesję i żadnej taryfy ulgowej.
I tylko w konfesjonale VIP, zwykły już nie spełnia standardów. Cholera jasna, siódmy rok te same sandały noszę, czy ja wyglądam na VIPa?
Ale panowie, ojciec dyrektor mówił, że spowiedź kosztuje stówkę.
Nie, no ja go zabiję.
No, księże Dariuszu, wygląda na to, że nawet poza dyżurami w szafie jesteśmy bezczelnie ruch.
Cicho, nie przy świeckim.
Co? Jakiej szafie?
Nie interesuj się. Tak mnie wkurzyłeś, że mi cukier skoczył. Dobra, dawaj batona, jesteśmy kwita.
Nie.
Sprawiasz się? Zaraz jak dostajesz strzała, to ci się komunijną orężadą odbije.
No dobra, to się klasycznie znowu musimy nadupcać. Teraz by się przydał kołodziej. Dobra. Oni i tak będą mogli tu podejść, więc ja bym poszedł tak. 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 To jest zagrany.
Ty to musisz być daleko od Boga.
No to używamy tego. No tylko użyjemy tak, żeby jeszcze kwasik miał. Dupnijmy mu. O, jeszcze raz. Dobra. A. Teraz kotłownia. Czy tam kołkownia. No to idźmy tutaj. Teraz, o, tak. Jeszcze bym coś wziął, żeby już...
O, 3 punkty. 50. O, jak podejdziemy. Inne umiejętności, no i podejdziemy to. Może zróbmy o, tak. Tak. Tu podejdźmy. Pyk. Podlas. Albo nawet tutaj, o. I tak. Bym zrobił. Klepa na łeb, elegancko. Ale jakieś trudni to nie są. Zaraz ich tu pokonamy. Idź tam. Tylko raz. Tak. Se krzyknij. Pyk. Wszyscy tak mało mają, że... Kurde. Dobra, krzyknij tam na niego. Elegancko. Pyk. Pyk. Podejdź. Dobra, trudno. Tak już nie wygramy na pewno. I się wali od przekleństw. Elegancko. O, będzie mogli to wziąć? Nie. Co łaska, nie mniej niż 50. No, w sumie to się może przydać.
Gdzie on był? Na dole, nie? Czy nie, bo my na dziedziniec mieliśmy iść. Tutaj nie. To idziemy. Gdzie to kurde jest? No, o mi to. Dziedziniec, dobra.
Pora na kolejny pokaz. Mam coś wyjątkowego. Coś, co łączy rozrywkę i duchową gimnastykę.
To brzmi niepokojąco.
Niech mi pan powie, jaki jest największy problem trapiący Kościół w naszym kraju?
A długo by wymieniać, nie wiem, pedofilia wśród księży?
Blisko. Chodziło mi o niedofinansowanie. Ale ja też jest na liście. Gdzieś w drugiej połowie pierwszej dziesiątki. Ale skoro media tak grzeją ten temat, to pomyślałem sobie, wypadałoby go jakoś zagospodarować. I, nie chwaląc się przesadnie, wpadłem na genialny pomysł. A gdyby tak połączyć przyjemne z pożytecznym i w ten sposób wymyśliłem safari
Że co proszę?
Safari p***ów, czego pan nie rozumie?
Poza motywacją to właściwie wszystkiego.
No to zaraz panu zademonstrujemy. Abelard, chodź no tutaj.
Tak, ojcze dyrektorze.
Wiesz, co masz robić.
A dlaczego znowu ja?
Abelard, rozmawialiśmy już o tym. Jesteś najniższy, komża na tobie najlepiej leży, a ojciec Dominik za bardzo wczuwa się w rolę. Chcesz, żeby z domu przyjechała policja?
Nie.
No, to zasuwaj na pozycję.
Nieźle.
Dobra, o co tutaj chodzi?
Zaraz pan zobaczy cierpliwości. Cierpliwość jest cnotą. Abelard robi nam za przynętę.
Okej.
A pańskim zadaniem będzie chronić go przed zakusami zbłąkanych księży za pomocą karabinu z lotkami usypiającymi. Żadnej przemocy, tylko niegroźna zabawa. Przygotowaliśmy 3 strefy tematyczne. Naprzód do boju! Dobrze, wszyscy gotowi? Zaczynamy. Ojcze Abelardzie, proszę zanęcać.
Ale bym zjadł batonika albo pooglądał kotki w czyjejś piwnicy.
Nieźle, nieźle nęci.
Drapieżniki w koloratkach zwęszyły ofiarę i powoli, niepostrzeżenie zbliżają się do niej. Osobniki te rozwinęły niezwykłe zdolności kamuflażu, ale uważny obserwator dostrzeże czające się w zaroślach niebezpieczeństwo.
Jaki co on nie dostał? Halo?
No i dostał w sumie w łeb.
W środowisku silnie zinstytucjonalizowanym osobniki czują się bezpiecznie. Obserwujemy samce liturgiczne w okresie wzmożonej aktywności pozalekcyjnej. Jedna, niczego nie podejrzewająca ofiara, skuszona obietnicą smakołyka, wystarczy, by obudził się w nich instynkt.
Ja No, dawaj. Jak Kimi Antonelli wygląda. Ten z Formuły 1 w procesie stara jeździ. Plaża.
Niektóre osobniki udają się w migrację duszpasterską poza swoje naturalne tereny łowieckie. Poruszają się wolno, niezgrabnie, próbując wtopić się w otoczenie przez założenie sandałów liturgicznych.
Dymna spadochron.
Początkowo wydają się nieszkodliwe, lecz to tylko pozory. Ich oczy nieustannie skanują otoczenie. Gdy tylko dostrzegą ofiarę, zaczynają krążyć.
Dawaj tu. O, dobra. O. Księża zostaną surowo ukarani.
Wszyscy wybudzeni? No, to teraz słuchać, bo nie będę dwa razy powtarzał. Kościół nie akceptuje takich zachowań, dlatego wszyscy zostaniecie przykładnie ukarani. Każdy z was teraz powie głośno: przepraszam ojcu Abelardowi.
Przepraszam. Przepraszam.
No i elegancko, żeby mi to było ostatni raz, nic po nie.
A w dupie to mam.
Przejdzie mu. No, no, muszę przyznać, że niezły wynik pan wykręcił. Należałaby się chyba za to jakaś nagroda, co? Oto i ona, wytrawne wino mszalne, prosto z Ziemi Świętej. Niech pan zna mój gest.
Co, to będzie jakaś specjalna umiejętność pewnie?
Wow, naprawdę? Skąd to wino z Jerozolimy?
Nie, z Lichenia. No, to było miło, pobawiliśmy się troszkę, ale pora wreszcie wrócić do roboty. Pieniądze przecież same się nie policzą. Dziękuję panu przewodniczącemu. Potrzebuję czasu do namysłu nad pańską ofertą współpracy. Obiecuję, że odezwiemy się do pana w przeciągu kolejnych 10 dni roboczych. Z Bogiem!
I co teraz?
W sumie to nie wiem. Gość wydaje się kuty na cztery nogi. Może by tak zrewidować nasz plan?
<laughs> Głupcy. Ojciec dyrektor dba tylko o swoją kasę. Wykorzysta was i porzuci.
Za dnia zwykły szeregowy poseł bez żadnej funkcji partyjnej.
O kurde.
Nocą zaś zamaskowany mściciel. Niektórzy nazwą mnie wielkim człowiekiem. Może i tak. Jestem bohaterem, jakiego ten kraj potrzebuje, choć na niego nie zasłużył. Bo gdzie prawo nie sięga, tam sięga mój pazur. Pazur samotnego mściciela, próbującego złapać mysz, której na imię wolność. Ale nie poddam się, bo gdy ciemność na...
Aha.
O Jezu, aż mi się coś zachciało. <clears throat> Witajcie. Jestem Catman. Catman. Pogromca bezprawia i niesprawiedliwości. Noc jest moją kuwetą. Ale dość o mnie, bo nie mamy czasu. Oto coś, co wam pomoże. Idźcie za tą mapą, a dojdziecie, gdzie trzeba. Powodzenia!
Co to do cholery było?
Jaki kraj, taki superbohater, ale obawiam się, że obecnie to nasz jedyny trop. Przyjrzyjmy się tej mapie.
Muszę wejść w nią.
Widzisz ten kształt na samym dole mapy? Przypomina coś sakralnego, może kaplica.
Kaplica, ale że ta tutaj jakaś? Bo mapy nie mamy takiej tej, że możemy sobie iść gdzie chcemy. No to dobra, to idźmy. Pokaż tą mapę. Kaplica, czyli kaplica tego gościa jest. Też chodzi o Kaplicenter. Pewnie tak. Dobra, to trzeba tam wejść. Kaplicenter, nie? Schody do góry, ale żadnych schodów nie widzę.
Ten kielich wygląda podejrzanie. Może napełnienie go jakimś płynem otworzyłoby przejście zaznaczone na mapie. Wino od ojca dyrektora niby pasuje do kontekstu, ale wydaje się zbyt mało sakralne. Trzeba by je jakoś doświęcić. Wino od ojca dyrektora niby pasuje do kontekstu, ale wydaje się zbyt mało sakralne.
To jest wino mszalne.
Trzeba by je jakoś doświęcić.
Święcić. Woda święcona. O, nieźle.
Raz, a daj bucha.
Łysy, serio? Co ty jesteś, jakaś złota rybka, że nie pamiętasz, co odjebaliście godzinę temu i na co poszło całe zioło?
Cicho. Ktoś idzie.
O, cześć dzieciaki.
Skąd wiedziałeś, że tu jesteśmy? Ksiądz prałat cię nasłał? Gadaj!
Nie znam typa, ale wzbudziliście moje zainteresowanie. Co żeście odwalili?
No, pochwalcie się panu.
No co no, trochę marihuany dosypaliśmy do kadzidła na mszy. No ale to miał być żart.
Czekaj, co?
Na początku było fajnie, ale jak organista zaczął grać Coco Jumbo z zamkniętymi oczami, a kościelny na kazaniu tańczył makarenę przed ołtarzem, to się wystraszyliśmy.
Nieźle.
No, a potem jak prałat zaczął węszyć, dosłownie, bo kadzidło dziwnie pachniało, to zawinąłem tych downów i skitraliśmy się tutaj.
Po co mu to mówisz? A co jak nas sprzeda?
Nie, mi tam on wygląda na takiego poczciwego.
Czekaj, czekaj, ja go skądś znam. Ja go widziałem na jakimś film. On jest politykiem!
No to pięknie. Politykom się nie ufa. Nie możemy go wypuścić. Lecimy z nim, chłopaki.
No i... I skąd się pojawili dwójka? Oj. I ci wszyscy będą tak stunować? Ale gówno. Ale oni to na strzała powinni spadać z jakimiś jakami teoretycznie. Biorę trochę. Też. Jakbym użył. Tak. Teraz bym użył. To. Czy mogę podejść tutaj na przykład? Dobra, teraz Kwasiński. To ja bym zrobił tak. Znowu z tymi dzwonkami. Ja już chciałem komysza zrobić. Teraz ja, no to elegancko.
Użyjemy sobie bata. Ten dostanie plaskacza. Pyk. O, no już nie mam klasyczek. O, to dawaj te sandały. Kwasiński klasycznie, napój bogów. I pyk. Tak myślałem, że na strzała już padnie. Znowu z tymi dzwonkami. Podejść tak, pyk, pyk. Jeszcze jednego pyk, strzała walnie. Tak myślałem. W końcu mogę komysza zrobić. I tutaj. Tak, pyk i leży. Dobra. Tutaj co mamy? Butelkowane powietrze. Już mapę, to zaraz. Czy mysz coś? No, nic nie ma.
Sprytnie pomyślane, zabranie mapy zamknie przejście. W razie czego trzeba się jej będzie przyjrzeć tutaj.
Schody, drzwi w prawo. Schody. Pierwsze. Schody. Kurde, dobra, zapisę sobie. Albo w sumie to zrobimy to już w następnym odcinku, widzę, bo to już jest taki czas, że można w sumie to w następnym odcinku zrobić. To może ja sobie to poza odcinkiem już zapiszę, żeby wiedzieć. Albo zrobię zdjęcie. No ale oczywiście, jeśli odcinek wam się spodobał, to subskrybujcie kanał, strzelajcie łapeczki w górę, piszcie komentarze i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!